2 godziny. Breaking Point, ale zrobiłem plik. Jest! Dobra, widzę to. Chociaż to nie jest... Nie, on tam musi być ten wielki hotel też chyba.
No tam nic nie widzę na tym.
Mi się wygenerowało miasto.
Chyba złom, ale sprawdzę.
Chyba że to jest gdzieś obok, któryś inna miejscowa tutaj.
Tak.
Mi się jakiś kurort wygenerował.
Są jakieś duże bloki, dużo ich jest.
No. Czekaj, gdzie oni to pokazywali?
Ale wydaje mi się, że to nie jest to miejsce i mimo wszystko.
Ale tego jest, tych budynków jest tutaj.
Ale to nie są takie, wiesz, one trochę...
Tak, ale
Hotel trochę inaczej wygląda, ale on może być po drugiej stronie na przykład.
Wiem, to jest taki długi.
no, hotel jest nad wodą.
To jest woda. A on nie jest całkiem nad wodą, on jest wielki i jest ten...
Tak.
On jest tak chyba za tymi dużymi budynkami, tak kiedyś widziałem coś.
Nie wiem, to na pewno było na tym, teraz mi się nie chce włączać już, bo to na lewo od soli było. Chyba że to jeszcze kawałek dalej może być, wiecie? To może być górkę dalej. Bo tam też jest ten...
Tu jest górka, to się wejdzie i zobaczy.
Też jest taki lesisty, ja pamiętam, że tam właśnie był taki teren, taki lesisty jak tutaj obok tych domków. I kapliczka była i widzę, że są tutaj kapliczki dalej, takie kapliczek to jest ogólnie pełno, ale... Ciekawe, czy na oryginalnym Altis
Jest to, nie?
jest to, no właśnie, czy jest, czy nie ma.
No tam nie jeździłem tak tutaj.
Czekajcie. Włączę NVIDIA, ty HS używasz NVIDIA?
Nie, Radeon.
A, to nie możesz sobie rozjaśnić obrazu.
Mogę generalnie, ale nie mam potrzeby teraz. Jasno mam.
No ja tak robię, żeby było zawsze jak w dzień fajnie. No potem mi widzowie narzekają, że nic nie widzą.
<laughs> Nie, ja sobie ten.
<laughs> Do DayZ powinni dołączyć bieżnię w wydaniu ekskluzywnym. Karnet, kurde, na siłkę.
Nie, tu nie ma tego, to za górką musi być. A jest, jest! Jakiś duży budynek.
A to czekajcie na mnie! Żebyśmy wszyscy weszli.
Duży piętrowy budynek niebieski, jakiś biało czy coś.
To nie, to jest taki na przykład 5-6-piętrowy na zboczu.
No to jest tu, jest tu.
To jest to 100.
Jest.
To nie wchodźcie beze mnie, ja też chcę wkroczyć do super przygody.
O panowie, dobrocia wyciągnąć. A ile to ma pięter w ogóle?
Przygoda nadchodzę.
O, owca! <laughs>
No.
Radeon i AMD gówno potwierdzone. Znaczy prawda jest taka, że z AMD zawsze są problemy ze sterownikami. Jeśli chodzi o znaczy Radeony, a AMD gorsze procki ma do gier.
Ciekawe, czy tu będzie warte w ogóle kliknięcia.
I tyle.
Ja nie narzekam. Jedyny problem, co mam, to z BFM 4, ale to jest specyficzne bardzo. No tak, wszystko śmiga, jest dobrze.
HS, za ile padniemy?
O, niby śmiga, ale ja pamiętam jak ja Radeonach. Zawsze jakiś problem. Tu sterowniki zaktualizuj, tu coś, tu mówię ja.
Jezu, tu piwnica jest.
Jogurt do mnie przychodził, mówi, o, jak to u ciebie wygląda, co ty masz ustawione. I się okazało, że mam sterowniki Radeona i całkiem gra inaczej wygląda.
Czyli to jak syf wygląda, jakiś rozwalone wszystko tu jest.
A no, to jest to. No i ja mówiłem, poczekajcie, wejdźmy sobie razem, dupa. Ja zacznę strzelać zaraz. I to niby jest super miejsce, że tu jest pełno, tak.
No ja tu na razie nic nie widzę.
Jak na razie to ja tu widzę dwie owce.
Ja też.
Skrzynie. Znalazłem painkillersy, jest dobrze.
Schodzę do piwnicy. Łopatrz w piwnicy winda.
To jest jak w tym. No. Dead Island. Się zaczyna w hotelu.
No.
Ty patrz, tu na środku, na samej górze fontanna jest, opatrz. 6 gwiazdek.
Pokoje hotelowe.
Ale restart będzie niedługo, to się porespi wszystko, może.
No ale to może, a może się tutaj nic nie respi, bo to wiesz, jest budynek
No właśnie.
A może już usunęli ci stąd respy na przykład, bo było za dużo deathmatch albo coś.
po prostu. Bo była fajna zabawa, musi zjebać.
No ja tu nic nie widzę, ani jednej skrzynki nie znalazłem.
Ja jedno znalazłem, ale była już wyczyszczona.
Może się nie respić.
O kurwa mać!
Kto?
Gone. Na górze. Piętro wyżej, hejku, od ciebie. Jest koleś.
Koleś?
Serio?
Tak. Fuck!
A kurde, Dakutas down. Ja w takim razie udam się na wzgórze.
Ale gdzie? Na tym korytarzu gdzieś?
Ale mi ten ścięło w ogóle, już myślałem, że...
Jest, widzę go.
Gdzie jest?
Kurwa, no w jednym z okien. Od strony... Dostał. Jest od mojej strony w oknie.
Widzę cię, widzę cię, ja tam nie wejdę, bo...
Na wysokości środka budynku, ta bardziej moja strona, znaczy bardziej moja strona. Jest gdzieś na środku, tam w okolicach windy. Na piętrze ciągle. Lutuję. Kurde, widzę go. Ale nie zdążyłem strzelić. Chodzi, jest na środku, w głównym holu, ale u góry. Ja pierdolę, no ile FPS-ów można mieć w zjebanej grze?
Ale dobra, czekaj.
No ja go widziałem przez okno, po prostu chodził mi, wiesz, tam przez okna przechodził, nie?
Wiesz co, jestem na holu, a to na samej górze holu?
Ty to w ogóle nie jesteś na holu. Ty jesteś gdzieś, ja nie wiem.
Jestem na środku, na największym piętrze na jakimś holu środkowym.
Aha, ty... Niech ten ktoś, kto kurwa stanął za moimi plecami, żeby się schować, idzie od innego kąta.
Leży! Ginął.
Uważaj, bo ich może być więcej.
Okej. Jest więcej, jest więcej. Piętro niżej. Jeszcze koleś.
Dobra. Ja spróbuję frontowe drzwi skampić. Dobra, ja ciebie widzę. Jak coś, to się...
Zabiłem go. Wszyscy leżą. Tylko ja padłem.
Hejku was killed.
Ale ty też zginąłeś.
Tak, zabiłem wszystkich.
Jak wszyscy mogą leżeć, jak zginąłeś?
No ja zabiłem go i on mnie zabił. Trzy ciała tam leżą.
Ojej.
Może ktoś jeszcze jest?
No możliwe. To coś wątpię.
No to czekajcie.
Mogłem zdetonować ten budynek. A gdzie się zrespiłeś?
Ja biorę sikierę.
Na wschodzie, ale nie wiem gdzie.
Ja biorę sikierę. Kto jest obok mnie i czemu się nic nie odzywa kompletnie?
Ja.
Czyli...
Alex.
Mhm. No to Alex, weź tam coś kamp na ten, może ci się... Dobra, widzę jednego trupa, drugiego, trzeciego, czwartego.
Pod ścianą tak leżą, a jeden na schodach.
Zobaczmy, jakie mają bronie w ogóle. Ten ma FN File, Bayonet. To są full staffy i to... O kurde, tactical vest. Aż się chyba ubiorę w jego ubranie.
To biegniemy tam head jeszcze do nich?
No zaraz moment, bo coś mi padło, nie mogę czatu czytać.
I chyba największy survival backpack ma. Night Force, Night Scope, czyli noktowizyjny ten.
Ale jest, zabiłem.
Noktowizyjna optyka. No to było dobre, powiem ci.
No ale padłem, szkoda.
GPS koleś ma nawet. Ja jebie, to są takie full, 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 full staffy.
To tam jednak się respi coś.
Nie wiem, czy się respi, ale zajebiście to zrobiłeś, kurde. Ty jesteś lakutas prawdziwy. Granat.
Jakbym miał full auto w tej MC, to bym ich zabił, no i nie padł.
Mutton cooked.
No już mi się ładuje czat, zaraz będę widział. Co tam piszecie, moi drodzy? Coś mi się przywiesiło wcześniej.
Dobra, to ja biegnę na północ tam do tego.
Dobra, ale co tam lutujesz? Coś fajnego mają?
Tutaj nawet karabinu nie mają.
Player High Style Died. A to ciebie to nie ma co lutować.
<laughs> No dzięki.
A wy tam się skampcie, bo za 5 minut restart jest, więc tak.
Ja będę chyba kończył, wiecie, powoli.
Okej.
Nie ukryj zwłoki, tylko
No, ciekawy jestem, gdzie ja teraz jestem.
Wiecie co? Po pierwsze oni mają jakieś dziwne optyki, których ja nie widziałem. O kurde, ile żarcia. Co on w ogóle koleś ma za baga? Sports bag.
Nie wiem, czy to był lag. No, ciężko mi powiedzieć w sumie, bo to było w takim szoku byłem, że po prostu zacząłem strzelać w gościa, no ale go nie zabiłem. Niestety. On miał tę przewagę, że wiedział, że tam jesteśmy, nie?
A wiesz HS, jak ja ich zrobiłem?
32 razy spotting scope?
Ho!
Kurwa, 32 razy, co za typ.
Ej, HS.
No.
A ja wszedłem balkonami do nich i im na plecy wbiegłem.
<laughs> No to ładnie.
I w trzech padło.
Fajne mają ten, jakiś amunicja.
Tak, 23 EU.
Amunicja jakaś zajebista, ja biorę żarcie.
A ktoś pisał w HS Video, że tam tylko achievementy się da, czy te do broni się resą celowniki.
Ale za to jakie?
No.
I dobre to jest, że oni wszyscy mają sarże. Może jak ktoś umrze, to się go da jeszcze naprawić.
Nie no, ja to jestem zorganizowana grupa przestępcza.
Jakbyś jeszcze nie zginął też w ogóle, bo wiesz.
Gdzieś tam była taka...
No, ale nie miałem full auto, miałem jakąś starą memkę.
Gdzieś oni tu mieli jakąś optykę. O, ACOG.
Dostałem chyba 500 punktów za nich wszystkich.
Kurde, ACOG Black. To jest tyle rzeczy, że nie wiadomo co lutować tak naprawdę.
Ja tam biegnę.
A zaraz będzie restart, bo już ciemno jak cholera.
Czemu do tej mojej broni nic nie pasuje, żadna optyka?
O.
Czemu ten koleś nie ma broni? To mnie zastanawia. Hatchet.
Może spadła, bo ja zauważyłem, że broń wypada jakby na ziemię czasami.
Ta, leży z tym. Nie wiem, wziąłem jakąś broń.
Ja jestem koło nich już, jestem za tym hotelem blisko.
A skąd ty się tu zrespiłeś?
Na iście się zrespiłem.
Nie no, jak mogłeś się tu zrespić?
Na iście mnie zrespiło gdzieś i biegnę i jest takie grupki jak wtedy. Nie wiem, zaraz przebiegnę i zobaczę.
Ja nie spojrzałem, gdzie to się zrespiłem.
M4 Old Toolbox to jest od HS-a, co?
HS biegnie na północ wodą ciągle i będzie dojdzie gdzieś.
No nic, nie ma co już w tych ciałach grzebać. Szkoda, wiesz, bo chciałbym wziąć fajne sprzęty od nich, ale
A teraz nie mam kompasu, więc...
nie bardzo nawet wiem, co brać. Survival Backpack Camo. Mam dziwne wrażenie, dokładnie, że ten backpack jest 10 razy lepszy od mojego, kurde, bo wszystko weszło jeszcze trochę do niego. Ten koleś miał swój własny backpack większy niż mój ten sport.
A jaki survival?
Micro Uzi.
To on miał buga za maksymalny poziom postaci tego survival właśnie.
Wziąłem. Ta.
Survivor.
Ciekawe, jak to robią.
Ja chyba mam na Hunterze, mam chyba plus 600 punktów już.
Tylko co i od ilu punktów jest ten? Ja potrzebuję...
Właśnie nie wiem.
A, cog, dobra. Czemu nie rozumiem, czemu mi te nie działają?
Wam też coś wyskoczyło na ekranie? Coś tam?
No, że serwer włączył jakiś ten... O Jezus Maria. Ale mnie wybiło.
Non coś tam?
No.
Dobra. No nic, ja się nalutowałem, ale jakby tyle z tej mojej przygody, bo chyba będę kończył. Ale ty HS jeszcze streamujesz, nie?
Mhm.
A tu co tyle trupów tu leży jeszcze dwóch?
No bo tam padło 5.
Wszystko mi ominęło.
<laughs> Pierwszy w akcji.
No ja im biegłem na plecy.
Ranger Medic Pack. To dobre?
To też jest za trzeci poziom tego Rangera.
Ranger Medic Pack.
Tam chyba masz wszystko, co potrzebne do leczenia.
Powiem wam, że oni taki sprzęt mieli, że ja takiego nie widziałem. Żadnej z tych broni, co oni tu wydropnęli, to ja nawet na oczy nie widziałem.
Ja bym się nie zdziwił, gdyby tam teraz gdzieś wokół tego hotelu był samochód postawiony.
Właśnie po restarcie się może zrespić, nie?
Czy może oni gdzieś mieli?
No albo ich samochód, nie?
No właśnie, albo ich samo.
No czekajcie, jeśli ja bym tu miał zostawić samochód, a byłbym tu.
Ale już nie zdążysz, bo już chyba 30 sekund.
Tak?
No, minuta wpisała. Tak, wszystkich już wszyscy wychodzą z serwa.
Tak, to ja też się rozłączę, bo się później okaże, że się nie zapisuje.
O Jezu, HS, ty jesteś tak z tyłu za mną.
Kurde, odsuń się ode mnie, Alex, bo nie mogę się wyjść z serwera. Stoisz blisko.
HS, ja tam przebiegałem jakieś 30 minut temu.
Tak?
Fuck.
No, ty byłeś na
Alex, co to było?
Strzelają.
całkiem na dole.
Skąd? Ciebie? Co to jest przed?
Przed hotelem.
Od wody czy od...
To już się rozłączmy, bo i tak to.
No nie no, powiedz mi, skąd strzelali, ja tam się idę poszczę.
On przy fontannie tam od razu, koło wody.
To ich tam jeszcze wyczyści. Przed restartem. <laughs>
Ale restart już powinien być.
No już chyba jest. Już mam żółty ten.
Tak jest.
Jest.
No.
Jest restarcik.
Dobra. Restart, moi drodzy, to ja wam serdecznie dziękuję za grę.
No, dzięki wielkie, super było.
No, spoko.
Ty jeszcze grasz HS, tak?
Tak, jeszcze chwilę sobie pogram.
No to ja ci tam widzów odeślę, więc nie kończ. A ten,
Dobra, HS, to wbijamy na kanał
Dzięki.
a ja się tutaj mutuję i jeszcze widzami się pożegnam.
na to, nie?
I tyle. Trzymajcie się do następnej gry.
Na razie.
Cześć.
No, na razie. Dobra, to wbijamy.
Dobra, moi drodzy, to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszego live'a, bo ja już nie mam siły, naprawdę. Są zaraz padnie, no padnę kurde ze zmęczenia, a nie z niczego innego.
Szkoda, że nie mogłem tej walki z bardziej bliska pokazać. Widzieliście tam gdzieś plecy kolesia, jak chodził. Tutaj ten kolega nasz odkupił swoje winy za wczorajsze wysadzenie naszego samochodu.